Pierwszy gwizdek sędziego, od środka zaczyna Simon. I zaczynamy drugi sparring w tym okresie przygotowawczym. Długa piłka na Ceglarza, niestety za mocna. Piłka pada łupem bramkarza z Budapesztu. Bartosz. Bartosz do Wolskiego, Stolarski. Przegranie na drugą stronę do Najemskiego, uwolnienie się spod pressingu rywali. I spokojne przegranie Sampera na prawą stronę do Stolarskiego. Stolarski schodzi do środka pola. Zagrywa do Simona, Simon oddaje do Wolskiego. Wolski decyduje się na dośrodkowanie. Dobre dośrodkowanie. Niewiele brakowało. Bardzo dobra, składna akcja naszego zespołu. Niestety centymetrów zabrakło Wełniakowi, żeby zgranie Ceglarza umieścić w bramce rywali. Teraz w końcu to nasi przeciwnicy dłużej utrzymują się przy piłce, próbują budować akcję od własnego pola karnego. Przerzut na drugą stronę. Krótka gra na lewej stronie, dobrze urywa się lewy skrzydłowy rywali. Przerzut na prawą stronę. Dośrodkowanie w pole karne. I bardzo dobrze interweniuje Rosa, ponieważ to dośrodkowanie bardzo ostre, kozłujące na murawie mogło zaskoczyć naszego bramkarza. Pierwszy rzut rożny dla Budapesztu. Gra na naszej prawej stronie. Po raz kolejny Molnar ścina do środka, a tym razem bardzo dobre zachowanie Lubereckiego. Mocny strzał. Piłki podchodzi Istvan Bognar, oznaczony numerem 10 w zespole MTK Budapeszt. Dośrodkowanie w pole karne. Bardzo dobrze interweniuje Simon. Strzał sprzed pola karnego, świetnie zablokowany przez naszego kapitana, który już rusza z wysokim pressingiem. Bardzo dobrze Najemski. Akcja na naszej lewej stronie. Zawodnik wpada w pole karne, ale Samper świetnie interweniuje. Rosa idealnie zdążył dojść do piłki. Goście w posiadaniu piłki. Kowac, dobrze, ruszamy z kontrą. Na prawym skrzydle nasz kapitan. Ścina do środka, podaje do Wełniaka.
Brawo, Wełniak nie odpuszcza. Brawo. Świetny odbiór piłki, dośrodkowanie w pole karne. Simon strzela. Niestety w środek bramki, ale bardzo dobra akcja z naszego zespołu. Jeszcze raz widzimy dośrodkowanie Wełniaka, strzał z główki Simona, a niestety bramkarz na posterunku. Groźna akcja rywali, niepilnowany zawodnik. Dobrze zablokowany strzał. Brawo, świetnie Luberecki, bardzo ważna interwencja. Ostatecznie zażegnał niebezpieczeństwo. Po raz kolejny piłka wycofana do środkowych obrońców. Dobry pressing zespołowy. Ale niestety goście poradzili sobie z nim. Kołacz napędza akcję naszą prawą stroną. Molnar. Molnar do środka. Prostopadła piłka, ale świetne wyjście Rosy, który nie pozwolił skrzydłowemu z Budapesztu dojść do piłki. Piłka do Ceglarza. Nie, przepraszam, Ceglarz teraz przy piłce. Simon. Wcześniej z przodu wbiegał Luberecki. Luberecki, Ceglarz, szybkie oddanie piłki, Ceglarz. Niestety niedokładne podanie, ale piłka dalej w naszym posiadaniu. Samper. Wolski. Dobra piłka na lewą stronę do Simona. Simon, podanie. A, bardzo dobra próba. Gdyby nie interwencja jednego z obrońców, byłaby szansa, ale tak. Mamy stały fragment gry. Bartosz Wolski dośrodkowuje w pole karne. Niestety dobrze interweniują rywale. Samper. Dobra piłka na lewą stronę do Ceglarza. Ten dośrodkowuje, ale ta próba została udaremniona. Widzimy powtórkę akcji. Zablokowane dośrodkowanie Ceglarza. Bartosz po raz kolejny podłącza się do akcji, zagrywa na prawą stronę, niestety jego podanie zablokowane i musimy teraz wracać. Próba z dystansu. Jurina Marin zauważył trochę wyżej Postawionego Rosę, ale to uderzenie nie mogło zaskoczyć naszego bramkarza. Samper do Wełniaka, ten z pierwszej piłki do Simona. Simon na lewą stronę do Ceglarza. No i piłka ląduje w siatce. Król świetnie wykańcza podanie od naszego kapitana, ale niestety wcześniej sędzia po raz kolejny dopatrzył się pozycji spalonej. Najemski. Upłynęło w tym momencie pierwsze 45 minut. Sędzia kończy pierwszą część tego spotkania. Za niedługo słyszymy się w drugiej połowie meczu. I zaczynamy. W naszym zespole doszło do kilku pierwszych zmian. Między innymi wcześniej wspomniany Tratnik zastąpił między słupkami Kacpra Rosę. Zmiana także w naszej linii obronnej za Stolarskiego na boisku pojawił się Wójcik, za Najemskiego Lewandowski. Zmiana również w środku pola za Sampera pojawił się testowany Łabojko, który przed chwilą zagrywał piłkę głową na boisku z numerem 23. I zmiana także w przodu za naszego kapitana Piotrka Ceglarza wszedł Mbaye Jacques Ndiaye. Kilka zmian jeszcze przed nami. Kilku zawodników najpewniej dzisiaj nie zobaczymy ze względu na drobne urazy, których lepiej sztab postanowił, że lepiej ich nie eksploatować. Dwójkowa akcja Simona z Wełniakiem. Wełniak, strzał sprzed pola karnego. Dobrze obroniony przez bramkarza. Dobitka Króla również powstrzymana przez golkipera gości, ale nawet w przypadku bramki nie zostałaby ona uznana, ponieważ Michał Król na pozycji spalonej. Kowolski na prawą stronę do Wójcika. Wójcik napędza naszą akcję, dośrodkowanie z prawej strony. Wełniak, ekwilibrystyczny strzał, ale świetnie broni bramkarz. I tylko rzut rożny. Jeszcze raz widzimy świetne dośrodkowanie, bardzo dobre złożenie się do strzału naszego napastnika, ale tylko rzut rożny. No, trzeba pochwalić też interwencję bramkarza rywali, który popisał się bardzo dobrym refleksem. Na prawą stronę do Ndiaye. Ten już rozpędza się na prawym skrzydle. Zagrywa do Wolskiego. Wolski. Wolski na skraju pola karnego.
Simon. Niestety strzał zablokowany. Bardzo podobna pozycja, z której zdobył bramkę w pierwszym sparingu z Wisłą Płock. Precyzyjnym, dokładnym uderzeniem tuż przy słupku, a teraz Wolski faulowany na połowie rywali i będzie szansa ze stałego fragmentu gry. Przy piłce również Wolski i Simon. Bartosz bierze rozbieg. Mocne uderzenie z dystansu. Piłka mija mur, ale pewnie łapie ją bramkarz. Król, wyżej podchodzimy. Ndiaye, Król, wysoki pressing. Piłka po raz kolejny wycofana do bramkarza, który ratuje się dużym, długim wybiciem. Łabojko, Wolski, Simon. No, wydawało się, że został nadepnięty przez rywali. Teraz na Lubereckim zdaniem sędziego też nie było faulu. Łabojko. Skale. Dobrze. Piękna, prostopadła piłka do Żaka. Brawo! Świetna akcja naszego zespołu. Kapitalne prostopadłe podanie Skaleta do Ndiaye. Ten wykłada piłkę Wełniakowi, a nasz napastnik nie myli się w tej sytuacji. Widzimy jeszcze raz na powtórce Ndiaye. Podanie wzdłuż bramki do zamykającego akcję Wełniaka. Kapitalna akcja naszego zespołu. Szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć jeszcze świetnego, otwierającego podania od Mathieu, ale naprawdę świetna akcja zespołowa. Motor Lublin, MTK Budapeszt 1-0. Długie podanie do Ndiaye, który świetnie się zastawia. Opanował piłkę, świetnie zwiódł lewego obrońcę rywali. Wchodzi w pole karne. Wycofanie do Skale. Poprzeczka! Ale piłka dalej w naszym posiadaniu. Palacz. Bereza. Dośrodkowanie w pole karne na Ndiaye, ale tym razem dobrze wyblokowany przez jednego z obrońców. Dobrze zobaczyć Skalę znowu na boisku. Najpierw świetna prostopadła piłka otwierająca akcję, po której zdobyliśmy pierwszą bramkę. Teraz niemal idealne uderzenie sprzed pola karnego. Niestety strzał stempluje tylko poprzeczkę bramki rywali. Bardzo dobra kolejna interwencja Lewandowskiego, tym razem na połowie rywali. Lewandowski. Miłosz Lewandowski na lewą stronę do Palacza. Palacz dośrodkowuje, ale piłkę głową wybijał jeden z obrońców. Marin dobrze się zastawił. Cały czas ma piłkę przy nodze. Czy sam sfinalizuje akcję? Nie, na lewą stronę. Ale świetnie. Wójcik wślizgiem blokuje. Blokuje to dośrodkowanie, ale sędzia dopatrzył się tam zagrania ręką. Wójcik wszedł na wślizgu. Dostał, wydaje się, mówi, że w bark.
Tratnik, rzut karny. Niestety zmylony i po wątpliwym rzucie karnym. Mamy remis w tym spotkaniu. Lewandowski. Skale. Van Hoeven do Skale, który świetnie podłączył się za akcją. Dośrodkowanie w pole karne. Ndiaye. Niewiele zabrakło, żeby do asysty tym razem Żak dorzucił bramkę. Bardzo dobra akcja. Ponownie dogranie Skale. Łabojko do Lewandowskiego, Lewandowski do Van Hoevena. Ten ponownie będzie mógł dośrodkować. Dośrodkowanie. Ndiaye. Dobry strzał, piłka skozłowała jeszcze na piątym metrze. Franciszek Lewandowski świetnie na prawej stronie. Bereza, świetne wejście wślizgiem. Van Hoeven przegrywa pojedynek główkowy, ale w polu karnym jest jeszcze Palacz. Świetnie Łabojko. Łabojko, prostopadłe podanie zablokowane. Jeszcze raz przy piłce Łabojko do Żaka. W ostatniej chwili ubiegnięty przez Benę. Dobry strzał z dystansu niestety. Jakie rozegranie się zdecyduje. Jedna ręka w górze, dośrodkowanie. Wstrzelenie piłki w światło bramki. Mocne strzelenie, piłka skozłowała jeszcze i wydaje się, że Tamas Kadar uratował zespół z Budapesztu i wybił piłkę na rzut rożny. Po raz kolejny dośrodkowanie Van Hoevena. Wysoka piłka zawieszona na Berezę. I tym razem, o kurczę, niestety świetna, świetna akcja. Wydawało się, nie, widać na powtórce, że klatką piersiową zablokował strzał obrońca. Mocne wstrzelenie na głowę Ndiaye. Łabojko. Skale. Próba prostopadłego zagrania z pierwszej piłki do Ndiaye. Sędzia nie dolicza ani minuty i kończy pierwszy sparing rozgrywany w tureckim Belek. Motor Lublin 1, MTK Budapeszt 1. Strzelcem bramki dla naszego zespołu był Kacper Wełniak, który świetnie zakończył akcję, podanie Ndiaye w poprzek pola wzdłuż bramki. Następnie MTK Budapeszt wyrównało po wątpliwym rzucie karnym. Sędzia dopatrzył się zagrania ręką Filipa Wójcika.
Podczas wejścia wślizgiem i zablokowania dośrodkowania. I na tym kończymy relację z pierwszego sparingu rozgrywanym w Turcji.